Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć moda, który dodaje nam do naszej gry yy, domki, które możemy sobie zbudować za jednym kliknięciem myszki. Podczas jednego kliknięcia. No dobra, wszystko jedno. Yy, Mod się nazywa iHouse yy, i trzeba go pobrać z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmik, filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i iHouse, iHouse mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na planet minecraft kropka com, zjeżdżamy sobie w dół, tutaj jest filmik przedstawiający moda i, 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 i tutaj jest sekcja download i tutaj jest ostatnia wersja do pobrania. Oczywiście jest to wersja na jeden siedem dziesięć. Takie tutaj są pokazane, jakie mogą być y, przykładowe domki. Tutaj jest napisane, jakie występują. O, coś takiego, coś takiego, obrazki są y, i, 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 i gdzieś tutaj jest, tu są y, receptury. Także najpierw trzeba zbudować takie coś, potem takie, takie i tak po kolei, że tak powiem, jechać z tym wszystkim. Także tych receptur jest sporo i, i, i tu są jeszcze stare receptury, o matko, o matko, ile tego jest. Chciałam zjechać tutaj w dół, o, jest to na wersję Minecraft jeden siedem dziesięć, to chciałam właśnie dotąd dojechać. Czyli wracamy z powrotem i jeszcze raz przypomnę, że tutaj na to klikamy i stąd pobieramy najnowszą wersję moda. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne jeszcze minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne TUTy czterysta dwadzieścia pięć, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera non-premium, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne TUTy czterysta dwadzieścia cztery. Potem wrócicie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana ma w tej chwili numer końcówki tysiąc dwieście trzydzieści i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Musimy wejść do folderu procent app data procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym mamy już zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć i ten folder kropka minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowany, to możemy przystąpić do instalacji. Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj, jest zainstalowane, zamykamy i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy się tam nic nie crashuje. Także musimy odczekać, aż nam się pouruchamia wszystko. Tak jak wspominałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc dwieście trzydzieści. Klikamy play i czekamy dalej. I czekamy jeszcze chwilę. I jeszcze, o, już jest logo Mojanga, także jeszcze za momencik będzie strona startowa i wszystko zacznie działać. No. I mamy stronę startową, wchodzimy do mods i szukamy iHouse, iHouse. Tu jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w wybranym świecie. No i mamy nasz świat. I wchodzimy w E jak ekwipunek i mamy tutaj właśnie ym, Różne różnistości, które nam doszły do tego moda. Nożyczki, papier, y, ołówek, jeden, drugi, żółty, zielony i tak dalej, i tak dalej. Klikamy na, trzymamy strzałkę, klikamy R i w ten sposób się robi dziewięć ołówków z jednego patyka i jednej torbieli. Jeżeli chodzi o zielone, no to do tego dodajemy jeszcze zielony. <clears throat> Empty stack, czyli pustą, pusty taki kawał papieru robimy z papieru i patyka i dostajemy osiem takich. Empty blueprint, cztery papiery, jedno szkło i, i patyki. No i tutaj są teraz właśnie mm, takie jakieś po, jak widzicie, trochę zużyte, trochę niezużyte. Size osiem ten ma, size cztery, ten ma dwa razy, size osiem. No i jak to się robi? Ten ma size dwa, stone brick stack, czyli klikamy na to tutaj i mamy coś takiego, że kamienne cegły i taki empty stack daje stone brick stack size dwa. Mhm. Jak tutaj wsadzimy size cztery, daje dwa razy size dwa. Ok, a size cztery, nie, size osiem. Size cztery uzyskuje się z dwóch size'ów dwa, że tak powiem, a size osiem z dwóch size'ów cztery i tak po kolei. I po kolei. Tutaj jest y, Birch House, tak na przykład. Robi się go z empty blueprint i ołówka i się dostaje taki, a empty blueprint się robi tak i się dostaje osiem. Ok. Cave House. Aha, z dwóch ołówków. Aha, czyli że tu od ilości ołówków zależy, jaki chcemy mm, mod, y, jaki chce, jaką chcemy budowlę, że tak powiem. Z tego wynika. I w końcu jedźmy dalej. Tutaj mamy mnóstwo tych wszystkich. One, ojejka, jak dużo, ojojoj. No i tutaj mamy Birch House. Birch House się robi tak, że się Birch House Blueprint daje, czyli on się daje Birch House tak i takie w różnym stopniu wielkości cobblestone stack, birchwood stack i tak dalej. Także tutaj jest dużo zabawy. Ja oczywiście się teraz nie będę w to bawić, ale jak widzicie, jest Birch House. Co znaczy Birch House? Jakiś domek. Nie wiem, czy jest duży, czy mały. Postawmy go sobie tu. I co? Klikamy na niego. O, zrobił się. Tu ma wejście. No i mamy domek.
I mamy domek. No i na tej zasadzie sobie robimy różne inne domki. Czyli jak widzicie, mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Wchodźcie na moją stronę, na, na moją stronę aniapg kropka p l, oglądajcie wszystkie moje serie, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem papa, pa, trzymajcie się.
L L L L L L E.
L.